Chyba znalazłem kobietę, którą chcę poślubić. Cześć, jestem Jay, mam 16 lat i za miesiąc będę miał 17, a od około 4 miesięcy spotykam się z dziewczyną, którą naprawdę kocham. Jest taka piękna, zabawna i dziwna, chociaż nie jest najbystrzejsza, a na razie tkwimy w związku na odległość. Każda minuta spędzona na FaceTime sprawia, że czuję się jak w siódmym niebie. Jest moim każdym przebudzeniem, dzięki niej nie spędzam każdego dnia w łóżku, tracąc czas na niczym, kocham ją tak cholernie mocno i pewnego dnia chcę po prostu przylecieć do jej kraju, przytulić ją na godziny i powiedzieć jej, jak wiele dla mnie znaczy. Wiem, że to nie do końca pasuje tutaj i przepraszam za to, ale muszę powiedzieć jak największej liczbie ludzi, że w końcu znowu jestem szczęśliwy. Jeszcze raz przepraszam, ale jestem z nią tak szczęśliwy, że muszę powiedzieć komukolwiek, jak bardzo jestem szczęśliwy, jutro rano powiem jej, jak wiele dla mnie naprawdę znaczy. Dobrej nocy wszystkim, przepraszam za marnowanie waszego czasu.